Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do niego: nie mają wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czy jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam 6 stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 miary. Jezus rzekł do sług: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem powiedział do nich: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci więc zanieśli. Gdy zaś starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, a nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy i kochani bracia i siostry, jest zakątek na tej ziemi, gdzie się powracać każdy chce, gdzie króluje jej oblicze, na niej cięte rysy dwie. Ta pieśń już na stałe wrosła w naszą kulturę i pobożność. Tak często powtarzamy jej słowa, przyzywając opieki naszej Pani i Królowej z Jasnej Góry. Przyzywaliśmy i przyzywamy jej opieki i orędownictwa niejednokrotnie. Nasza historia stanowi jedną wielką katechezę, którą można by podsumować słowami tejże pieśni. Dziś, gdy wokół nas niepokój, gdzie się człowiek schronić ma, gdzie ma pójść jak nie do matki, która ukojenie da.
Drodzy kochani, bracia i siostry, dzisiejszego dnia, gdy obchodzimy uroczystość Matki Bożej Częstochowskiej, liturgia Słowa obwieszcza nam wspaniałą wieść. Nie jesteśmy już niewolnikami, ale synami, a jeśli synami, to i dziedzicami z woli Bożej. Na te słowa czekały całe pokolenia ludu wybranego, oczekując nadejścia pełni czasów. Na słowa zwiastujące wolność czekały również pokolenia naszych rodaków, rozsianych niejednokrotnie po świecie, których oprócz świętej sprawy narodowej łączył kult i cześć dla tej, co jasnej broni góry i w ostrej świeci bramie. Aby móc obwieścić słowa zwiastujące wolność, modlił się, cierpiał i czekał nasz wielki rodak, święty Jan Paweł II. Można powiedzieć, jeszcze nie tak dawno wielu spośród nas, słysząc słowa Pisma, a zatem nie jesteś już niewolnikiem, lecz synem, pogrążało się choć na chwilę w zadumie i modlitewnej ciszy, by westchnąć do Boga za utęsknioną wolnością. I oto minęło kilka lat i byliśmy świadkami, jak zwycięstwo przyszło przez Maryję. Jej wizerunek stał się w gorących sierpniowych dniach tarczą mającą ustrzec przed atakami zorganizowanego zła, tych, co odważyli się wołać o chleb i wolność. Potem byliśmy świadkami, jak wielu polityków i przywódców przybywało do jej stóp, by bardziej lub mniej szczerze oddać hołd tej, która bez strzału pokonała uzbrojony po zęby system. Minęło kilka lat. Zmieniły się systemy, ustroje, sojusze. Ale od tamtego czasu najbardziej chyba zmieniły się nasze serca i nasze myślenie. Patrząc na historię naszego narodu i tego, co nosimy w sercu, każdy z nas dziś może sobie uświadomić, że nikt nie rozlicza nas za to, że chodzimy do kościoła. Z naszych świątyń i pielgrzymek zniknęli także płatni donosiciele pozostający na usługach chorych ideologii. Ewangelię Chrystusową głosi się w szpitalach, szkołach, wojsku, a nawet więzieniach. A rządzeniem Bożej Opatrzności my, ludzie wierzący, mamy nawet swoje radio, noszące imię tej, co zetrze głowę węża.
Tyle, że moi drodzy, te słowa o wolności i Bożym synostwie, które wybrzmiewają dzisiaj z Ewangelii, ze Słowa Bożego, brzmią dziś mimo to jakoś dziwnie. Oto nie tylko nie słychać dziś radości z tej wspaniałej nowiny, ale słyszy się i widzi coraz częściej coś zupełnie przeciwnego. Patrząc na dzisiejszą rzeczywistość, widzimy i słyszymy rzeczy, które trudno zrozumieć. Jesteśmy świadkami wydarzeń, które dziwią i niejednokrotnie przerażają. Dziś świat już dłużej nie ogląda Polski rozmodlonej, Polski oddanej swojej Pani Królowej z Jasnej Góry, ale coraz częściej widzi się Polskę oddalającą się od Boga, uganiającą się za obcymi bożkami, które doprowadziły całą zachodnią cywilizację do moralnego kryzysu i załamania. Niektórym marzy się taka Polska, ale czy to jest właściwe? Coraz częściej widzi się Polskę wolną politycznie, ale moralnie i duchowo coraz bardziej zniewoloną. Dzisiejsza uroczystość czyni pewną refleksję. Trzeba więc na nowo odkrywać słowa dzisiejszej Ewangelii, w której Maryja powtarza słowa: Uczyńcie, co wam mówi Syn. Mimo upływu 2000 lat słowa te nie straciły swojego znaczenia. By być dzieckiem Maryi, trzeba pełnić wolę Syna. Trzeba być chrześcijaninem, katolikiem nie tylko z nazwy, ale trzeba przemieniać swoje serce. Dziś, gdy wokół nas niepokój, gdzie się człowiek schronić ma? Gdzie ma pójść, jak nie do Matki, która ukojenie da? Dlatego też, Matko, dzisiejszego święta pragnę prosić Cię za tymi, którzy nie wierzą, choć chodzą do kościoła. Proszę Cię za rodziców, którym nie starcza czasu dla swoich dzieci, gdy mają go w nadmiarze na wszystko inne. Za polityków, których wiara zależy od poparcia w wyborach. Za tak zwanych biznesmenów, którzy Boga traktują jak sługę, choć nie przestali jeszcze mówić Mu Panie, a pieniądz jak Pana, choć jeszcze nie zaczęli mówić Mu Boże. Za pracodawców, którzy nie przestali udawać, że płacą, choć ich pracownicy już dawno przestali udawać, że pracują. Za przychodzących pod kościół, a bojących się przystąpić jego próg, za wymuszających pierwszeństwo w kolejce do spowiedzi, by żądać przebaczenia, nie postanawiając poprawy. Wreszcie za wierzącymi, którzy sami nie bardzo wiedzą, w co jeszcze wierzą.
Ale chcę Cię, Matuchno, prosić także za tymi, którzy uwierzyli, usłyszawszy Twego wezwania. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powiem. Proszę Cię więc za nimi, by nie ustała ich wiara. Za matkę, która składa dziecku ręce do pacierza, ucząc je bycia człowiekiem. Za sprzedawcę obdarzającego większym szacunkiem Dzień Święty i pokój w rodzinach niż opłakane, błyszczące srebrniki. Za młodych, którzy uwierzyli bardziej Chrystusowi niż atrakcyjnym ofertom sprzedaży swoich ciał i dusz. Za tych wszystkich wreszcie, którzy pod Twoją obronę dalej się uciekają, nie zważając na to, czy pokój i bezpieczeństwo obiecują nam ci ze wschodu czy z zachodu. Proszę Cię, Matko, byś nas nie opuszczała, choć my czasami opuszczamy Ciebie. Ucz nas, że nowoczesność i Europa to nie swawola, gwałt i rozpusta, ale że stary kontynent to Twoja szczególna własność. Od Fatimy przez Lourdes, La Salette, Jasną Górę po Ostrą Bramę. Ucz nas, Matko, jak Twojej korony uwitej z gwiazd 12 nie oddać ludziom złym o brudnych, zatwardziałych sercach. By nie brakło 10 sprawiedliwych, powstrzymujących swoimi modlitwami karzącą rękę Twego Syna. Niech błaganie z Twoich sanktuariów rozsianych w Europie i na świecie wyjednają nam łaskę nawrócenia, byśmy już więcej nie mówili, że wszyscy kradną, że wszyscy kłamią, że wszyscy cudzołożą. Pani Jasnogórskiej w modlitwie powiedzmy, że będziemy starali się przemieniać nasze życie, wypełniając wolę Syna. Zróbmy wszystko, cokolwiek nam powie. Po raz kolejny, bracie i siostro, mamy okazję uczynić to dla Matki Bożej, do której dzisiaj przybyliśmy na tą piękną uroczystość, na jej imieniny. Każdy niech się zastanowi, jaki dar dla niej dzisiaj złoży. Amen.